Siemanko widzowie, witajcie w nowym filmie na kanale JAKXSOON. Dzisiaj gramy w OMGCrafta i chciałbym wam pokazać tutaj wioskę i, i gościa, którego już znacie oczywiście, ale jeszcze no ma nowe konto. Filip, możesz skakać.
Tak?
A, tu skaczesz. No to jest Filip. I tutaj nasza wioska w takiej grze OMGCraft. I najpierw Filip, może oprowadzimy widzów, a potem...
Wait a minute, wait a minute, Kuba, daj minutę.
No to ja widzów oprowadzę. Tutaj jest mój i Filipa dom. No. O. Tego nie widzieliście widzowie.
Kuba, patrz na mnie.
O, tutaj mam... Tu są craftingi, przepalarnia.
Kuba, spójrz na mnie.
No. No. A. No to tu są craftingi i przepalarnia. I wchodzimy na górę. Tu mój pokój. Telewizor, że, ale taka atrapa, żeby sąsiedzi zazdrościli. Tutaj skrzynie, craftingi i oczywiście le kibel.
Kuba, kibel.
Kibel mamy. Tutaj Filip mieszka. Filip jest... Nie ma drzwi. Telewizor też atrapa. Nie, widzie, nie dziwię się, bo za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a sąsiedzi będą zazdrościć, więc
Gdzie w ogóle to kopię?
nie ma kanapy, ale jest kibel.
Uważam, że jest kibel.
Tutaj ostatnie piętro naszej willi, basen. I teraz lecimy dalej.
Ej, Kuba.
E, butterfly, butterfly.
Kuba, chodź do mojego pokoju. Chodź do mojego pokoju.
Kurde. E, dobra, no to widzowie, jeszcze pójdziemy do Filipa do pokoju, bo Filip coś chce pokazać.
Kuba.
No.
Nie pytaj się, co ja zrobiłem tutaj w kiblu.
Nie, nie.
Tak naprawdę to to było dre- nie drewno, tylko to była ziemia.
Dobra. No to widzowie.
Ja patrzę w Bibli.
Tutaj mamy wieżowiec, który miałby być latarnią. Może będzie latarnią, może będzie kolejną atrapą w naszej wiosce. Tutaj mamy balkon.
I mamy górę. Jeszcze niedokończone, tutaj robota jest.
Ale w ogóle to gdzie ty jesteś, Kuba?
Za tobą, Filip.
A.
Tu mamy, widzowie, fontannę. Dzisiaj się zajmiemy wieżowcem z obsydianu.
A tak w ogóle, to taka ciekawostka.
Tu mamy y, dom kowala.
Widzowie. Widzowie.
No.
Nie? Ja mam ciągle ten sam set.
Filip ma ciągle ten sam set.
A Kuba kilka razy się wywalił.
Filip ma,
Kuba się kilka razy wywalił, a ja w ogóle się nie wywaliłem.
Filip ma ten sam set, bo Filip, no, y, no, jakoś często nie wchodzi na prywata. Tutaj mamy kowala, widzowie.
Ciągle na publika.
A ja z pięćdziesiąt razy już się wywaliłem na ziemię. Czasem się potknąłem o kamyczek, czasem jakiś typek mnie...
Zabił.
No, ale dobra, tutaj mamy wieżowiec, widzowie, z szkła. Szklany wieżowiec.
Kuba, tak w ogóle, Kuba, to wiesz, żebym wulgarnie nie powiedział, że wiesz, że za, wiesz, o co mam na myśli, prawda?
No. A, no to tutaj mamy, widzowie, jedno z pięter i mamy tutaj ostatnie pięterko.
Fajny.
I mamy szczyt wieżowca. Mogłam tu zrobić balkon, bo by się lepiej schodziło, ale muszę windą.
Ej, ej, a taka ciekawostka druga dla widzów, że ciężko się kopie netherite, a wy się nie pytajcie, dlaczego mamy tak dużo, dobra?
No, tyle kopaliśmy, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Kuba, jakie dwadzieścia cztery? czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem, powiadasz, Filip. O, no to tak się schodzi z naszego wieżowca. U nas w mieście takie ochio jest.
Och, mode.
Tutaj nie powiem, co mi to przypomina. Domki gościnne są w budowie, jak na razie. Oczywiście będę tutaj dużo nagrywał. Ten... No to widzowie, to ten serwer się nazywa Jaksonowice.
Grać to
To taki serwer, tak jak są inne takie wioski, to my mamy taką wioskę.
jesteś.
Na razie jest dwóch członków, ja i Filip, który ma nowe konto.
No bo tamto straciłem, no bo nie wiem z jakiego powodu, po prostu mnie zbanował. Nawet nie, nie wiem z jakiego powodu.
Zbanował mi tak, że każdy sposób logowania.
No.
Nic, nic nie wyszło.
Trudno, takie życie. Roblox, jak wy to słyszycie, to choćby napiszcie w komentarzu, mimo że po angielsku, czy tam po polsku napiszecie. Napiszcie, co się stało, że...
Jest po angielsku. Roblox jest angielskie.
Why, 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 why?
No, ale mogą sobie chyba przetłumaczyć, co mówię. Może w Anglii są jakieś wynalazki i robią tak, że niektóre filmy są po polsku, po ich języku.
A Kuba, słyszałeś w ogóle, że mister Beast szukał Polaka, który przetłumaczył swój, który jest bardzo dobry z angielskiego, że wiesz, czyli dorosły, że, że jego filmy angielskie, żeby niektóre przetłumaczył na polski.
Nie no i... Filip, mi przeszkadza ten hełm w budowie. A weź pomóż budować tak w ogóle wieżowiec obsa. A, to Filip, to ja na chwilę, widzowie, widzowie, ja muszę na chwilę zatrzymać film.
A, tam jesteś.
Ja z Filipem trochę pójdziemy pokopać obsa, czy tam do skrzynek pójdziemy, a nie chcemy zanudzać, bo będziemy bardzo długo szukać, to widzowie, na chwilę muszę wyciąć film. Znaczy, nie wyciąć, tylko zatrzymać. Widzimy się, jak wszystko z Filipem ogarniemy.
Seventy-five years later.
Siemanko widzowie, już wszystko jest, gotówka, mamy obsika. Na...
Przed chwilą coś się kopaliśmy, Kuba, prawda?
Nie, nie kopaliśmy, Filip. Ty kopałeś, znalazłeś.
Mamo.
Filip miał mocnego farta, bo znalazł osiemnaście obsów obok siebie. osiemnaście. Ale, ale okazało się, że w skrzyniach m- mamy tyle.
Kuba, Kuba, trzysta pięćdziesiąt pięć.
No, ale okazało się, że w skrzyniach mamy tak dużo tego. No, dotarłem windą na szczyt.
A ty Kuba się nie kopałeś, tylko ja?
Co?
A ty się nie kopałeś, tylko ja się kopałem?
No ja... Ja, ja nie kopałem, tylko ten. Szukałem w skrzynkach w tym czasie.
A, A no właśnie, no, no przecież my dostaliśmy prezent pod choinkę od świętego Mikołaja, dużo obsa.
A no bo, widzowie, albo jest jakaś aktualizacja, albo nie wiem, co się wyczyniło. Może jacyś admini czy co. Tam, ja tam zeskoczę, widzowie.
Daj nam prezent.
Patrzcie, tu była masa skrzynek. Nie wiem, może Filip zostawił, czy tam ktoś inny się włamał na serwa. I tu, i tu były dobre rzeczy. Jedną skrzynkę wykopaliśmy, tam było masa, ale to masę obsa. Tu są takie rzeczy.
Ale aż tyle było?
No, kilka staków. X D.
Filip, ty to słyszysz?
Ale co?
No to na odcinku się przekonasz. Chyba że nie słychać, ale...
Ja, ja nic nie słyszę.
No to widzowie, ja tutaj z Filipem w dzisiejszym odcinku was oprowadziliśmy. Chcę, ja chcę powiedzieć, że będę tutaj dużo nagrywał. To moja wioska i Filipa. Jesteśmy ra- ja z Filipem prezydentami. Nazywa się Jacksonowice. A. I tutaj będziemy robić jakieś zabawy, budować. Wiecie. Tutaj sobie będziemy budować, bo tak fajnie sobie widzowie, wiecie, pobudować. Fajna giera. Niektórzy wolą w tej gierce walczyć na publikach, a niektórzy budować wioski. Ja, wo- ja lubię to i to. No, budujesz. Ja z Filipem mamy po pierwszych mieczach, mamy kilka pierwszych mieczów. Filip, a ten wieżowiec z Opsa robimy największy?
Co?
Ten wieżowiec z Opsa ma być największy ze wszystkich? Czy po prostu taki sobie?
I ty tak jest największy.
No dużo kopaliśmy. To może tego Opsa trochę oszczędźmy, czy nie?
Ale chyba nie. Ty zebrałeś dużo obsadznie ze skrzyń tam pod choinką.
I w bazach mieliśmy.
Ano.
W bazie mieliśmy. W chacie mieliśmy.
A, a, a ja w ogóle o tym zapomniałem i poszedłem kopać godzinę, prawda?
No. Dobra, później to zrobię. Tutaj będziemy mieli piętro tam wyżej. Filip, weź zdejmij hełm. Ej! Bo z tego kilofa chyba dropi. On jest szybki. Bardzo szybki, jak chodzi o obsa. Filip, ten kilof jest najlepszy do kopania obsa.
No i co?
Filip, z tego kilofa ciągle dropi i szybko on niszczy. Widzowie, dajcie znaka w komentarzu, czy podoba wam się ta wioska, bo tutaj będę nagrywał tą wioskę, bo ta wioska mi się podoba. Niedługo będę rozwijał więcej domów z Filipem. Będzie, będą zabawy.
Jeżeli się wam się podobało, no to przyjdzie do nas pająk. Czarna wdowa.
Jaki pająk.
To lepiej, żebyście napisali, że wam się to podoba.
Nie strasz widzów. To jest nielegalne.
A ja tak lubię.
Żaden pająk nim nie przyjdzie do łóżka jutro. Widzowie, nie słuchajcie Filipa. Żadnego pająka nie będzie. Ja to gwarantuję. Ała.
Brawo ty.
Widzowie, bo tutaj mamy strefę wioski i mamy tutaj plany do wybudowania. Tu ja bym chciał, chwila, o tu wypłaszczę ziemię. Filip, chodź, powiem tobie też plan. Nie wiem gdzie. Chodź. Szkoda, że w tej grze...
Dobra, jestem wolny.
Dobra. Dobra, widzowie, wam to pokażę. Tutaj będę chciał wypłaszczyć ziemię i zbudować wieżowiec z dirta i kobla. W tym miejscu z dirta i kobla będzie wieżowiec. Dirt i kobel. Tu mamy domki gościnne i będę chciał ich zbudować dużo, bo wiem, że jak ktoś dołączy do wioski, bo ostatnio było tak z jedną osobą i tam w mojej i, i Filipa chacie z Filipem musiałem mieszkać na dole, a osoba ta na górze. Dajcie widzowie znaka, to może będziecie w wiosce. Ale no, będzie może jakiś konkurs i może niedługo jakiś zrobię. I tutaj mamy wioskę. Będzie wieżowiec, jakieś dodatki. Tutaj zrobię posąg, który klęka, trzyma miecz i tarczę. Oczywiście z obsa to zrobię, nederytowe ity. Zniszczę te liście, bo to źle wygląda. Jak coś widzowie, jakbyście nie wiedzieli, bo niektórzy myślą, że tutaj najlepszym surowcem są na przykład kolorowe diamenty i nederyt, a najlepszym tutaj jest itemem obsydian, który się wykopuje pod ziemią. Prawda, Filip?
No.
Nie no, piękny ten wieżowiec tutaj.
No.
Ten szklany.
O kurde.
Założę hełm.
No to widzowie, to chyba będzie już koniec na dzisiejszy odcinek. Pokazałem wam, widzowie, tutaj będę jeszcze z Filipem kończył wieżowiec. Już ten odcinek trwa jakieś dwadzieścia minut. A wydaje się, że jakieś pięć. Ale to jeszcze to rozwalę. To Filip, pożegnaj się z widzami.
Nara widzowie. Dobra, pa widzowie.
No to widzowie, widzimy się, widzimy się w kolejnym filmie.
Jeszcze kiedyś się zobaczymy.
Ja tutaj jeszcze to rozwalę.
Widzowie, kiedyś się jeszcze zobaczymy.
No jeszcze się zobaczymy, Filip dobrze mówi.
Mówię wam.
I widzowie, może w kolejnym odcinku, patrzcie widzowie, tu zrobię taką, w kolejnym odcinku, tutaj patrzcie widzowie, zrobię taką, tak,
Przywalę z łopaty. Kuba. Jakxsoon. I teraz ci przywalę z łopaty.
ała,
I teraz daj taki głos.
to bolało. Do trzech razy sztuka.
Eee!
A może chcesz z tego? Dobra, nie chcę, żebyś chodził jakieś sto tysięcy kratek, czy tam nawet więcej.
Kuba, wiesz ile jest mój rekord, jak uciekałem przed netherite'em?
Ile?
Chyba ponad dwieście.
Nie no, by ci się zmęczyły palce. Jak u nas było, że dwa tysiące to jakieś pięć minut, to dwieście tysięcy to kilka godzin. Nie dałbyś rady. O kurde!
Ładny mieczek.
No. No to widzowie, żegnamy się, bo mieliśmy się żegnać, a tutaj okazuje się, że nie żegnamy się. To ja idę do mojej...
Ej, a tak w ogóle Kuba, jeszcze nie rozłączaj. Pokażę, ile moja łopata i siekierka mają H P.
Pokaż, ile mają.
Pokaż widzom.
To Filipa siekiera, a to łopata. No porówno mają. E. To widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku w OMGCrafcie. Teraz głównie będę nagrywał OMGCrafta i jakieś inne gierki, ale głównie OMGCrafta z Filipem. No to ja tutaj siadam. A, o kurde, o kurde. Filip, nie wchodź do mojego mieszkania. A! O kurde, o kurde.